To była najlepsza runda jesienna w historii występów warciarzy w trzeciej lidze. I choć punktowo wyrównali wynik sprzed 2 lat, to wówczas na półmetku sezonu mieli rozegranych 18 spotkań, a dziś o 2 mniej.
Z perspektywy tego czasu, jaki tu jestem i jak te jesienie zazwyczaj wyglądały, to uważam, że jest to dość solidny wynik i myślę, że możemy być tutaj zadowoleni.
To, co najbardziej charakterystyczne dla występów gorzowian w ostatnich miesiącach, to solidna forma w meczach wyjazdowych i fatalna przy Olimpijskiej w Gorzowie. Z obcych stadionów Warta przywiozła łącznie 14 z 18 zdobytych jesienią punktów i była w stanie pokonać m.in. rezerwy Górnika Zabrze czy Gwarka Tarnowskie Góry, które po jesieni są w czołowej ósemce.
Na pewno stać nas na dużo więcej. Trochę dużo było tych remisów w pierwszej rundzie. Na pewno byśmy chcieli zmienić tą proporcję i więcej zacząć wygrywać.
Z drugiej strony Warta obok LKS-u Goczałkowice-Zdrój jest jedynym zespołem, który nie wygrał ani jednego domowego meczu. Do tego kibice gorzowian z rzadka oglądali gole strzelane przez swoich ulubieńców. W całej rundzie u siebie warciarze do siatki rywali trafili tylko 6 razy. To drugi najgorszy wynik w lidze.
Na pewno będziemy musieli solidnie przepracować ten okres przygotowawczy, ulepszyć jeszcze nasze granie do tego, aby przede wszystkim wygrywać te mecze u siebie, bo to będzie dla nas kluczowe w tej walce o byt trzecioligowy.
Mimo tych problemów wynik Warty na półmetku sezonu daje jej nie tylko miejsce nad strefą spadkową, ale także solidne fundamenty przed wiosenną walką o utrzymanie.